Siemanko mordeczki, z tej strony Codi. E, dzisiaj wam pokażę, jak pobrać e, cheaty do Robloxa, naszego ukochanego tutaj Robloxa. Tak więc ja na razie już przechodzę. Po potrzebujecie mieć e, link, który sobie załatwicie z YouTube'a, bo ja już nie pamiętam, jaki ten, czyli po prostu wpisujecie sobie YouTube. E, tam e, szukaj, no to na przykład K R N L e, Roblox Injector Download. E, o Jezu. I teraz tak, wy, wyskakują wam film y, się, w, no, pojawiają wam się po prostu filmy. E, wybieracie sobie, nie wiem, może wybiorę sobie ten, bo jest dwa dni temu. I tak, klikacie sobie po prostu w link, ja ten link dam w opisie, jeżeli działa. Tak więc ja teraz go sobie klikam. I tak, e, to nie jest normalny link, więc go e, ten, potrzebuję normalnego linku, takiego no, normalnego. Tylko już tu stopuję nagranie. I tak, zobaczmy to. O! I ten link, jeżeli zadziała, ok, dobra. Ten link wam dam w opisie, tutaj sobie pobierzecie, tutaj macie tam Free Access with Ads. Tutaj robicie tak, tam Discover Articles, tu na to po prostu nie zwracacie uwagi, bo to jest po prostu nieważne. Czekacie sobie te sześć sekund teraz, pięć, cztery i klikacie sobie X. Jeżeli klikniecie sobie X, klikacie Continue i was przekierowywuje na to. I tutaj ja już tego nie, pobro-, nie pobiorę, ale tutaj musicie po prostu kliknąć Next. Tutaj nie akceptujecie tego, tylko tutaj wam się pojawi decline, czyli, e, no po prostu, że nie chcecie tej oferty, więc tutaj klikniecie po lewej stronie. Teraz kolejne tutaj, jak wam się zakończy pobierać, czyli będzie sto procent, to klikacie Finish. I na kolejnym kroku, jeżeli tego jeszcze nie będzie, to klikacie tutaj Decline i dopiero wtedy Open. Więc kiedy to będzie, to, e, po prostu wam się pojawi, e, e, pojawi w pobranych plikach to, e, to wszystko. Potem sobie to po prostu ekstraktujecie na pulpit, tak jak ja to tutaj mam zrobione. E, nie, e, tutaj na pulpit. Otwieracie sobie i powinno wam się coś takiego jak ja pojawić, ale nie zawsze, może być też inne, więc e, to był taki króciutki poradniczek, e, jak pobrać moje cheaty do Robloxa. E, I widzimy się po prostu w następnym odcinku, e, w sumie to takim bardziej poradniczku. Elo.